Uber full of bitches. Uber full of bitches. Uber full of bitches. And you know I got a Uber full of bitches.
Cześć, witajcie. Z tej strony bit_beast i to, to jest już trzeci odcinek z Heroesa piątki. Dziś będziemy kon- kontynuować misję drugą. No bardzo długo nam to wyszło, bo kurczę też może za, za bardzo kombinowałem z tymi powrotami itp. i tak dalej. Jesteśmy tutaj. Teraz już lecimy centralnie na ten zamek. Na ten zamek, ten właśnie, który jest w misji kolejnej, no, który jest celem, o tak. Zdobądź Ashwood i to jest właśnie Ashwood. Teraz trzeba będzie go podbić. Tylko kurczę, bardzo długo nam to zejdzie i tak dojście do tego. Bo to jest troszeczkę drogi. Z dziesięć dni może. Ja nie mogę tak sobie kliknąć, bo nie jest podświetlona cała droga. No ale to nic, dobra. Jeszcze zbierzemy tutaj sobie jednostki. I tak mamy ich dużo już. Ale czym więcej, tym lepiej, tak? Dobra, zgódź się. dwudziestu dwóch chłopów. Tutaj jeszcze odbierzemy. Tam już nie będziemy szli po prawej stronie, bo już chyba się nie opłaca. Naprawdę tej trasy się robi strasznie dużo. Dobra, i tutaj jedna droga. Lecimy tutaj szybko. Albo może tutaj byśmy... Czy to jest ta droga? Nie, to jest ta droga, okej. Kolejny tydzień. Tydzień Sokoła. Ho, ho, ho. Jeszcze muszę zobaczyć, gdzie, gdzie właśnie jest napisane, co jaki tydzień daje tak naprawdę, bo to jest tam napisane. O kurczę, no nie. Jeszcze straciliśmy coś. Chyba morale albo szczęście, nie wiem. Okej, dobra. Gryf. O, to już będzie niezła potyczka. O, sekundkę, tylko muszę coś zobaczyć. Okej, dobra, jestem już. I walczymy. Zgódź! O, nice! Very nice. Very. Tych jeszcze sobie bierzemy. Tutaj jeszcze odwiedzimy i zaraz podbijamy zameczek. Nie, zastanawiam się, czy czasem nie zacząć grać na innym trybie niż normalny, na tym wysokim, albo jakiś tam hardkorowy czy coś, bo to jest troszeczkę za łatwo tutaj, powiem szczerze. Gdzie jest?
Aha, jeśli mam gryf. Dobra, nieważne. Katapulty. Mam takie katapulciki. Oni tutaj nic chyba nie mogą zrobić. Tylko nie wiem, czym oni mają tutaj. Mogą strzelać tymi, tymi, ale tutaj nie widzę, żeby było coś takiego pokazane. Kurczę, a tu jest łucznik. O, nie zauważyłem go, widzicie? siedemdziesiąt łuczników. To jest konkretna ilość, już powiem wam szczerze. Próbuję bronić. Kogo? Kogo? Ajajaj, wiedziałem. Dobra, walimy tych. Katapulta. Ładnie wali, kurczę, niesamowicie szczerze. Tak. Dobra, to też. Ale to już jest taka, no już troszeczkę większa bitwa. Ich jest tutaj już sporo, szczerze. Tym podlecimy. On mo-, może chyba przelecieć, wydaje mi się. Że przeleci sobie przez y, te mury. Dobrze, dobrze. Ładnie. I w kogo? W gry... <gasps> Ale mocno zadał. Dużo obrażeń zadał, kurczę. Nie spodziewałem się. Boję się o tych, bo jak oni mi pierdykną, to też nie będzie za ciekawe, tak szczerze. I chyba tutaj zostanę, albo nawet się wycofam troszkę. A nie, no zostanę o tak. Okej, okej, okej. Nie ma tragedii, nie ma tragedii. czterysta, ja mam ich, oni i tak będą atakować pierwsi. Za chwilkę trzeba będzie stąd spylać. Okej, dobra. Jakoś nie mamy tam przecież. Zabiję trzech łuczników naszych nie widać. Dlaczego nie widać naszych łuczników? No halo. Walimy tych, dobra. Oni już nie dadzą rady wrócić, więc gryfem zabiję tych łuczników. Bezproblemowo, o. Fajnie. O kurczę, walimy tu. Dobra. stu dwudziestu dwóch nawet będę mógł zabić. Jak to jest pierwszy? Oni są pierwsi. Najpierw trzeba tą całą hołotę rozbić. Tam dużo strasznie jest zadawanych obrażeń, dużo. dziesięć, tutaj, tu, tu trzeba gdzieś wracać, uciekać, albo tutaj na razie. W taki sposób. dziewięćdziesiąt jeden, no to oni już dość mało będą mieli do powiedzenia, tym kończę, nie, nie skończę. sto siedem, dokąd dojdą, dotąd, fajnie.
Dobra, i teraz... O, wraca, wraca. Patrz, wracają pod, po mojego gryfa. Niezbyt kolorowo, ale to nic. Spokojnie, ja tym gryfem sobie... O co chodzi? Aha. Myślałem, że się poddali lub coś. Taki, taki chwilowy nieogar. Dobra, ja tu spylam. Ten gryf dużo zadaje, ale chyba nie ma za dużo obrony, z tego co mi się wydaje. O. Łucznicy. Kozaki, kurde. Wracam jeszcze. A, mogłem bić tych mocniejszych. A ja źle zrobiłem, tak szczerze. Wszystkich pojadę, czy nie? Dobra, wszystkich, fajnie. Wycofuję broń łuczników. Wycofuję, bo nie opłaca się z nimi bić. Spróbujemy rozwalić ich na odległość. Kurczę, no już nie powinien rozwalać, bo już mój mur niszczy tak naprawdę, bo ja już to przejmę. Stopation. Nie no, nie opłaca się bić tak z nim jeszcze. Jeszcze przecież mamy kuszę głównego bohatera. Bijemy go strasznie, gdzieś może... Okej, zobaczmy. Jeszcze nie, jeszcze spokojnie. Tutaj dwudziesty jeden. O kurczę, dobra, jest fajnie. Dojdę? Nie, nie dojdę do niego. Tutaj też nie. Okej, on i tak już nie ma zbytnio co zrobić. Fajnie. Mamy już. Okej, podbiliśmy drugą. Finanse, mistrz odwołania. Kurczę, no. Dobra, bierzemy to. Podbiliśmy, cicho. Słuchamy.
To powinno wystarczyć. Czas doprowadzić jednostki do Nikolaja. Będziemy pędzić, jakby sam Krak Hak deptał nam po piętach.
Okej. Prawdopodobnie mamy odbić jakiegoś tam jej... Jakiegoś fagasa, w którym ta się zakochała, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Misja została ukończona. Aha, dobra. To przeszliśmy to. Okej, tak więc zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Zróbcie tam szum. No a co? A ja uciekam. Na razie, cześć.